Zapraszamy na wycieczki jednodniowe, wielodniowe nad Biebrzę. Wspaniała panorama Biebrzańskiego Parku, która się przed nami rozpościera, jest tak urokliwa, tak piękna, że ciężko znaleźć takie słowo, które by odpowiadało, które by to opisywało. Natomiast ta bezkresna otchłań tego naszego zielonego morza na pewno jest widokiem kojącym oczy, kojącym duszę, uspokajającym. To jest coś pięknego. Tu właśnie odbywa się te wielkie safari ptasie, które przyjeżdżają oglądać ludzie z całej Europy. Zapraszam serdecznie do Bartlowizny. Świetne miejsce na pobyt, na wycieczki, na to, żeby poznać trochę tą przyrodę Biebrzańskiego Parku, trochę nasze kulinaria, zrobić fajne ognisko.
Spływ kajakiem?
Spływ kajakiem, rowerem, turystyka aktywna. Na pewno tak, na pewno tak. Zapraszam serdecznie.
I te kajaki też można u Was wypożyczyć?
Oczywiście, że tak. Kajaki, rowery, zorganizujemy przewodników, zorganizujemy pokaz, zorganizujemy prelekcje. Do tego dochodzi dobra kuchnia, do tego dochodzi miejsce na ognisko, do tego dochodzi miejsce na wypoczynek, na integrację.
Integracja.
Proszę spojrzeć. Proszę spojrzeć i podziwiać. Zapraszam serdecznie.